A tutaj Polaków wysyła na mnie swoje trzy lekkie. Ba, no dodatek część kawalerii, która jest tutaj, jest właśnie jego. Także praktycznie walczę z półtora przeciwnikiem, a Bart z połową. Też słupki zrobiłem. A co, gorszy będę, nie? No, dobra. Biegam naprzeciw strzelcom śląskim, którzy już strzelają. No i widzimy, że pada też. Cześć, psotek. Psotek to mój piesek. Fajny taki. No już se poszedł. Chyba nie mam zasięgu. Bo uciekają. Tchórze. Bo ci tchórze mi zabili 7 ludzi. No, a co tam będę się babrał? Podchodzę bliżej, nie? Wiadomo, nie będziemy odpuszczać. To Bart mógłby mi tu trochę pomóc, ale... Co tam, co tam? Oho, jakiś ostrzał. Wielce skuteczny. Nadal wielce skuteczny. Chyba trochę przyspieszę, bo na razie będą nudy. Bla, la, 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 la. Przynajmniej wiatr już nie szumi. Bo gadali mi, że byłem za mało wesoły. No, Heldenek tak powiedział. Rozmowa z pierwszym naszym fanem. Może mi się jakiś suchar przypomni. Specjalistą... O, zaczyna się. Specjalistą od sucharów jest Bart. O! Przypomniał mi się jeden z jego sucharów. Wchodzę do windy, a tam schody. To był jego suchar. Taki fajny. Ojej, coś zlagowało. Tylko co? Noż kurczę, wcześniej było tak pięknie gładko, a teraz się porobiło.
Nasi ludzie uciekają, panie!
No i ludzie czekają, panie. Potem sobie poważnie porozmawiam z moim komputerem, bo tak sobie raz chodzi gładziutko, a potem sobie laguje. Tak nieładnie jest. A jacyś muszkieterzy podchodzą. Wolno podchodzą, wolno, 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 ale mnie pogonią. A co tu się dzieje? Tutaj będzie ciekawiej. Zawsze Stara Gwardia jest najciekawsza. Wiem, powinienem biec. Ale pewnie się patrzyłem tutaj. Zobaczmy, co robi Bart.
Mhm. Wielce ciekawe. A ta liniówka tu stoi. Dobra. Sobie szarżuję na... To sobie już zwiali. 4 lansjerów. Łubu dubu wiegrów. Ale tym się teraz oberwie. Wpadli pomiędzy dwa czworoboki. O! Tu wbiegnie na słupki. Wiem, głupi jestem. No widzicie, tak to jest, jak się gra z takimi słupkowymi kamperami. O, ała, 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 ojej, oj, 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 oj. No cóż. O! Przypomniała mi się ciekawostka, którą miałem powiedzieć.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Nie drzyj się. Miałem powiedzieć na takim wstępie, że ci gracze są w tak zwanym O2 Vadis Przymierzu Wiecznym. To jest taka grupa na Steamie. Się skumali. Jakobs z Dyskusem, że sobie takie coś zrobią. I sobie zrobili, jest. Oj, oj, nie wiem, czy tutaj znowu na słupki nie wpadłem. No tak 50-50. Oj, nie czepiajcie się, głupi byłem wtedy. Tak naprawdę nadal jestem taki głupi i ostatnio też wpadłem na słupki. I mi generał zginął, to było dzisiaj.
Nasi ludzie uciekają, panie!
A przedostatni raz... Co to było? A z jakimś ruskim. Z tym USRR. I tak go tak rozwaliłem, że nawet mi połowa armii nie zginęła. A się na początku bitwy przechwalał, że o, jaki to ja jestem mocny, o, ho, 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 ho. O, jeszcze mnie od Nopka wyzwał. No. Ja bym go nie wyzwał. Znaczy, tego nie wyzwałem. Od Nopków. Gdyby przynajmniej mi zabił, nie wiem, 3/4. A żeby nawet połowy mi nie zabił. O, to jegrów sobie zmiotłem. A za to kirasjerzy i huzarzy mnie tu wezmę. O, stare gwardie wymiatają. Ło, ja cię. Ale są dobre. No ja trochę niestety sam w siebie walę. Ale liczyła się prędkość. No, w takim razie no, całe skrzydło zneutralizowane stratą 4 kawalerii. O, szarża w generała.
Nasi ludzie uciekają, panie!
5 kawalerii. A tutaj stoimy z tymi, kampimy. A ci? Ci nie strzelają. Potem wpadłem na taki pomysł, żeby tutaj podejść, żeby ci mieli zasięg, a ci nie. I ci walą w tych. Bucha, dobry pomysł. A, wiem, że dobry. A jak nie dobry, to się nie znacie.
To będzie hardkorowej starej gwardii. Nie zrobię czworoboku, nie wiem czemu, pewnie nie widziałem. A i tak wygrałem tą bitwę. 35 ciężkiej kawalerii na 82 starej gwardii. Także widzicie.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Stara gwardia jest mocna. O, już nie ma kawalerii. Co zrobi Bart? Wysłał dwie stare gwardie na pomoc sobie. Tutaj widzę, że sobie kawaleria walczy z gwardią pieszą. Pewnie była w czworoboku. Bo coś tam pamiętam. Takiego. O. A tutaj stara gwardia pomoże, chyba że tak. I tak tych jest 17, to 63. O, teraz już. Pa, pa, pa. Aha. To jeszcze są. No, także tacy. Ci też strzelają. A to potem jak ci strzelają. No, nieważne. Policzmy. Były zasady, no art max 5, 125. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To była jedna zmieciona, albo nawet dwie. A ci kurde, tańczymy nie, labada, labada, ale tutaj bardziej takie makarena, jakieś.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Nie, co to było takie? A nie wiem, ja ekspertem od tańca nie jestem, niestety. Albo niestety. No ale komentujemy tę bitwę, a nie się babrzemy w jakichś tam tańcach. No tutaj sobie woltyżerowie ładnie poczynają. A ciekawe, co ci robią. Stoją za słupkami. O! Jak to Quo Vadis, czy tam o dwa. Dobrze, że w tamtej bitwie nie rozstawiali słupków, bo nie mieli takiej możliwości w Hiszpanii. Stara gwardia wymiata, ale zaraz się amo skończy. O, cieni. O, ten się tak cofa, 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 cofa.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
Dobra, ale nie musiałeś tego aż tak głośno oznajmiać. Na sobie postoją. Sobie postoją. Postoją. Bo teraz to się drze, a wtedy to musiał cicho mówić. No ej! Już z 20 tak ubili. Szarżować. O, oho. Nie, ci nie szarżują. Ale wyjście to by mogli. <clears throat>
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
Oni ci też postoją.
O, szarżuję. Ciekawe kiedy ci. O, ci też. No, w końcu. A o, tutaj lekko. Niezbyt. Nie, ci zasięgu nie mają. Gdzieś taki pewnie jest. Na oko. O, tutaj szwajcarskie sobie walczą. Ci się nudzą chyba. O, Żyrowym wrócili. O, Bartosz sobie walczy z generałem Polaka. Stara Gwardia wymiata, nie ma lipy. Nawet jak ją tak...
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
Ciszej! Kurde, i zapomniałem, o czym mówiłem. Stara Gwardia coś tam wymiata. O, tak, że nawet jak tam nie miała amunicji, tam powybijali, tam teges, to i tak wymiata. O. Tylko że jest trochę ślepa, bo zamiast szarżować, to ona... Wiecie, o co chodzi. Widzicie, o. O, naprawili.
Nasi ludzie uciekają, panie!
No nie, Stara Gwardia mi zwiała. Oszukujesz, Stara Gwardia nie może zwiewać. Widzicie, jacy cheaterzy? W tym dwa. Też tam jestem. Nie, zaraz, przecież ja walczyłem z Quo Vadis. O, już mi się mylą, bo tutaj Prusaków obydwaj wzięli. Nie to co my, Francja. O, Francja jest w porządku. Nie wiem, to ci mają tak stanąć? A bo to pewnie... Nie. Barto to nie mogą być, bo Barto są tutaj i się obijają. No to nie wiem, widocznie jacyś frajerzy. O! Wow, Stara Gwardia ma dwa expy. Tu piechota szwajcarska. Szkoda, że nie ma kawalerii teraz, bo można go pięknie ubić, tego generała. Ale mam swojego generała. Hej, dlaczego jego jest tylko 7? Kurczę. No nieważne. O, ci szybko biegną, wypoczęci. O, Stara Gwardia bardzo zmęczona, o, bo ci się też obijają. No dobra, no w sumie tutaj zmietli o to, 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 to. I to, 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 to. A i tak się obijają. Ura, mój generał wymiata, jest fajny.
Jeden z naszych oddziałów zużył całą amunicję, panie!
No bo deszcz pada, dlatego pozużywali. W ogóle to ostatnio jak grałem Anglią, to oni tak strzelali, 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 tak nagle pyk i prawie połowa wojska nie ma amunicji. Jakoś tak strasznie szybko. Intrygujące. Ha, 18 starej gwardii i prawie mają zielone morale.
I są bardzo zmęczeni, to też trzeba wziąć pod uwagę. Ale krzyczą. O tam ja, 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 łoja. Szarża. Ła. Szarża 36. U, dla 101 i do gwardii pieszej. Szarża, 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 szarża. A nie wiem, kogo oni tutaj okrążyli. A ten, bo to niewidzialne takie są duchy.
Nasi ludzie uciekają, panie!
To niech se uciekają. Walczyli z półtora armii, to mogą. Ja im pozwalam. Oho, generał, nie wiadomo kogo. Patrz w mojego generała. Ale mój generał jest najfajniejszy. Ohohoho. Zabić go, zabić, zabijcie go, proszę, zabijcie. To ten? No, widocznie ten, on go zabił.
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo!
O, ten tutaj, tutaj. Tam ich jest nawet 4. O, to ten? Bardzo zmęczony, uuu. Ten też bardzo zmęczony. Dobra, nie dogoni go. No, a potem się ludzie dziwią, że ja mam jakieś cienkie staty. Bo mój przeciwnik tak nie robi. Widzą, że zdupiają i jeszcze robią coś takiego swoim ludziom.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Nawet jeśli to są piksele. Ale nie tak nakazał SUNTZU. Było, żeby traktować swoich ludzi jako pierworodnego syna, to pójdą za tobą nawet gdzieś tam, pewnie w ogień, ale nie pamiętam. Tadam! Staty Barta, staty moje, staty Polakka, staty Quo Vadis Archera. No, czy ja walczyłem z Quo Vadis. A on ze do 2. Statystyki, Stara Gwardia wymiata, la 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 la. I tadam, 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 tadam. W dół. Wow, sztab generalski 48. W dół. Kurczę, lepszy od połowy armii. Szacun. No dobra.